Droga bez powrotu pięć.
Daj kamienia!
You don't scare me.
Hold it right there!
Nie mogliście się już doczekać kolejnej części Drogi bez powrotu omówionej właśnie na tym kanale, także w końcu ten materiał dostajecie. Po raz kolejny za scenariusz oraz reżyserię, tak jak w przypadku czwórki, odpowiada Declan O'Brien. No i generalnie muszę przyznać na sam start, że po pierwsze nie stoję w tym odcinku tak jak w poprzednim, to znaczy, że coś się poprawiło na lepsze. No i nie widzicie żadnej kupy, moi drodzy, z tyłu. Co się tutaj wydarzyło? Czy może być tak, że czwórka była tak fatalna, a piątka jest po prostu lepsza? I tak samo trójka była tak fatalna jak czwórka, a piątka faktycznie no jakoś tym poziomem trochę odskoczyła? Wydaje mi się, że tak, ponieważ nie miałem takiego bólu mózgu i takiej tarczy antylogicznej włączonej właśnie jak przy częściach poprzednich, dwóch poprzednich. Piątkę oglądało mi się po prostu zwyczajnie jak całkiem dobrą rozrywkę. Całkiem, całkiem nawet angażującą. Nie był to jakiś super, mega wciągający film, ale mimo wszystko było to po prostu jakiegoś tam rodzaju zabawa, lekko guilty pleasure'owa, ale też no, nie ma takich po prostu sytuacji jak szczególnie w czwórce, ale też w trójce, gdzie no aż się łapało za głowę, jak e, widzieliśmy podejmowane decyzje przez bohaterów. No to tutaj ten scenariusz wygląda, mam wrażenie, zupełnie inaczej i też osadzony z innymi pomysłami, z po prostu bardziej przyzwoitymi jakimiś rzeczami na zasadzie tego, że no nie ma tak, że co drugą decyzję wydaje nam się, że to jest absurdalne od czapy i w ogóle wzięte z kosmosu. Mimo że jasne, jest to film, który jest średnio realistyczny, jeżeli chodzi o zarys całej sytuacji, że pewnie to nie miałoby <laughs> miejsca w rzeczywistości, nie wyglądałoby w ten sposób, tylko troszeczkę inaczej, ale pamiętajmy, że to jest tylko rozrywka, no i na niektóre rzeczy jestem w stanie przymrużyć oko, jak na przykład w tym filmie, na niektóre decyzje, bo są one takie po prostu, wiecie, po to, żeby popchnąć fabułę do przodu, ale no są też decyzje, które są niewybaczalne, jak w części trzeciej czy czwartej, które już totalnie bolały, tak? I nawet jako guilty pleasure na mnie nie działały. A właśnie w tej części mam wrażenie, to jest bardziej stonowane. Jeżeli już zobaczyłem ten poziom absurdalizmu w trójce i czwórce, to ta część przy tamtych to jest, moi drodzy, naprawdę nic. To jest takie, wiecie, leciutkie i można powiedzieć <laughs> nawet przyjemne względem tego, co się po prostu działo w scenariuszu części poprzednich.
Część piąta powstała rok po poprzedniczce, czyli w roku dwa tysiące dwunastym i dla tych, co nie pamiętają, jest to część dziejąca się w więzieniu i tak naprawdę obok mamy jakąś tam paradę Halloween, w ogóle po prostu jest Halloween, akcja się dzieje właśnie tego dnia, no i gdzieś tam obok jest po prostu więzienie, w którym zostaje zamknięty pewien gościu. Jest to gościu spokrewniony z tą naszą trójką kanibali, którą kojarzycie właśnie z części chociażby czwartej. No i nie jest wyjaśnione tak naprawdę dokładnie, skąd on się wziął, kiedy on tam z nimi się spiknął, kiedy przecięli swoje szlaki i przecież wiemy, że w czwartej części ten cały okres, który tam spędzili, bo to, to co się dzieje akcja, to się dzieje akcja, ale ile tam wcześniej spędzili na tym odludziu, to, to już jest inna bajka. Ale sęk w tym, że wtedy tego gościa tam przy nich nie było, a tutaj raptem mieszkają z nim właśnie w jakiejś chatce w lesie, jego, e, jego chatce, nie jego lesie, nie? Wiecie, o co chodzi. I tak naprawdę tyle, że się rzuca w dialogu właśnie, że, że mają jakieś więzy krwi, ale tak naprawdę nie wiemy, kim on jest. W każdym razie jest to normalny gościu, niezdeformowany, tylko po prostu jest z nimi w ekipie, jest powiedzmy takim ich liderem, no bo on chociażby w odróżnieniu do nich to mówić umie i normalnie wygląda. No i też wiadomo, że no sensowniej tutaj myśli i tak dalej. No, taki twardy skurwol, który jest na maksa irytującą postacią w tym filmie, ponieważ większość czasu spędza w więzieniu za kratkami i tylko cały czas mówi do pani szeryf czy do innych, że zginiecie, he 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 he, zginiecie, he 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 he, przyjdą po mnie, he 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 he, zajebią was, he he he, do rana to wy nie dożyjecie, he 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 he, just wait, he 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 he, you will be dead uh, until the morning, he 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 he. I tak po prostu cały czas siedzi z tym szyderczym uśmieszkiem i nie tylko my jako widzowie, ale nawet sami bohaterowie już po prostu na przestrzeni tego filmu no mówią do niego, weź ty w końcu zamknij mordę, bo jesteś tak irytujący, że po prostu dramat. No ale zakneblować go nie może ta nasza szeryf. I cały film będzie polegał na tym, żeby go odbić, czyli trójka kanibali będzie chciała właśnie go wyciągnąć z tej celi. No więc zaczną od takich rzeczy jak odcięcie prądu, jak wybicie paru tam jeszcze wcześniej osób, właśnie tej grupy znajomych, która się tutaj pojawia, powiedzmy na tym naszym pierwszym planie. No i tak naprawdę mają po niego rano przyjechać federalni, jakaś tam policja stanowa. Czyli generalnie do rana musi spędzić czas w tym więzieniu. Normalnie wszystko byłoby spoko, ale że jest parada Halloween i tam ci kanibale w zasadzie mogą chodzić i udawać, że są przebrani za kogoś, a tak <laughs> naprawdę faktycznie są zdeformowani, no to dwa, że po prostu łatwiej im jest go odbić. I do rana faktycznie, no tutaj dużo ludzi nie przeżyje. Zaznaczam, że też ten materiał będzie miał spoilery. Jeszcze nie miał, ale będzie miał. Zaraz, także tutaj dla tych, co widzieli, raczej kieruję ten materiał, albo dla tych, co mają, że tak powiem, wywalone po prostu w te spoilery. Przyznać trzeba, że jest to produkcja, która ma kilka ciekawych w ogóle form mordu. Naprawdę parę kreatywnych sposobów uśmiercenia bohaterów, na przykład to, jak jeden z gości zostaje przywiązany tam bodajże do drzewa i do auta i jest tak właśnie jakby wyciągnięty i zaczynają nadupiać w niego jakimiś młotami po nogach i tak dalej, łamią mu nogi, no ta scena aż mnie zabolała, aż po prostu uh, miałem taki, wiecie, taki Po prostu poczułem wręcz normalnie ten ból przez chwilę, jak faktycznie gdzieś tam mu łamią kości, łamią mu kolana. Ło, to było obrzydliwe. Albo może nie tyle co obrzydliwe, ale takie dotkliwe dosyć, o, to będzie lepsze słowo. Albo na przykład ta scena na stadionie, gdzie jeden z kanibali, prowadząc właśnie tę machinę, kurde, która tam mieli po prostu głowę bohatera zakopanego pod ziemią, bo tylko głowa mu wystawała, tak? Kojarzycie pewnie? I zostaje zmielony, a drugi gościu w całości zostaje tym zmielony. Także naprawdę parę takich pomysłów tutaj było, których rzekomo w poprzednich częściach nie widzieliśmy, czyli były to jakieś innowacyjniejsze metody, sposób na zabicie, a nie to, co już widzieliśmy i tylko i wyłącznie powtórka z rozrywki, czy nawet finalnie no, doprowadzenie do śmierci tej naszej policjantki, tej szeryf, która zostaje podpalona, ale przy okazji podłączona, podczepiona w sumie do strzelby, że wystarczyło, że tylko stanęłaby na ziemię, bo wiecie, jak ona była zaczepiona, nie? W ten sposób właśnie, tak jak widać. Jak staje na ziemię, no to automatycznie popełnia samobójstwo, strzelba ją po prostu morduje i nie musi czuć po prostu tego ogromnego bólu bycia spalaną. No także ten gościu tutaj był kompletnie wyrachowany, bez skrupułów, wiadomo, tak samo jak ci kanibale. Oni kompletnie po prostu, cała ta czwórka, czy on zdeformowany był, czy nie był, to, to nie ma znaczenia, oni jakby te same metody tutaj mieli i absolutnie żaden z nich nie miał żadnych wyrzutów sumienia, tylko po prostu czerpali czystą przyjemność z mordowania. No i poza tym, ten film w ogóle mojej logiki nie trącił, gdzieś tam do połowy, jakby były głupkowate momenty, ale one nie miały dla mnie żadnego znaczenia, to było takie, aha dobra, to jest film tego typu, nie przeszkadza mi to. To nie były takie rzeczy jak w poprzednich częściach, zaznaczam. Natomiast gdzieś tam w połowie, jak są w tym więzieniu i na przykład szeryf, pani szeryf decyduje się na to, żeby dać im wszystkim w ogóle shotguny, czy po prostu broń do ręki, tak po prostu, mówi, że dobra, musicie mi pomóc, nie mam wyjścia, już prądu nie ma, odcięli w ogóle i tak dalej, musimy się bronić, bo widać, że idą go odbić, tak, i mordują innych i po prostu jeszcze się nie wdarli do środka, ale to lada chwila, prawda? Więc ona bez zawahania daje broń jakiemuś tam typowi, który wcześniej siedział w celi, alkoholikowi, daje tutaj komuś z tej grupki znajomych i po prostu macie i idźcie. Mam wrażenie, że ten proces wyglądałby trochę bardziej skomplikowanie, albo w ogóle nie dałaby wszystkim, tylko na przykład jednemu, albo jakaś by sroga rozmowa się odbyła, albo w ogóle by pokazała może im jak strzelać, ale po co? No i to, to tak, to takie tego typu sytuacje później są głupie i one są naciągane, jasne. Natomiast znowu nie jest to coś, co wybijało mnie tak jak w czwórce, coś co mówię, że kompletnie kasuje ten film. Nie, no to po prostu popychało tę fabułę dalej i nawet w sumie ta decyzja mnie nie bolała, bo wiem jakie założenia, jaki koncept ma ten film. Niby w poprzednich częściach też to wiedziałem, ale to już nie było dla mnie do przetrawienia, hehe, przetrawienia kanibale, i do zaakceptowania. Tutaj nie miałem z tym naprawdę problemu, no parę tam rzeczy mówiłem sobie, No tak, jasne, na pewno by tak się wydarzyło. Ale to jakby nic poza tym. Nie, nie, nie było tak, że analizowałem tą sytuację, że parował mi mózg, że mówiłem, co wy do cholery robicie. Tak jak na przykład z tą laską w czwórce, co przez nich, przez nią w zasadzie kanibale wydostali się z celi, tak? Bo, bo nie chciała ich uśmiercić, mimo że przed chwilą jej znajomego jedli na żywca, tak? No to, to, to inna skala zupełnie sytuacji niż danie komuś broni w więzieniu, bo, bo po prostu musi pomóc, bo szeryf została sama. Z drugiej strony, dobra, jeden tam policjant zginął wcześniej, gdzieś tam z drugim nie miała kontaktu, ale generalnie czemu się z innymi nie skontaktowała, to nie wiem, bo odcięli prąd i tak dalej, ale komunikacja tutaj jakby, wiecie, C B radio, nie, wszystko śmigało. Mm, krótkofalówki, wiecie o co chodzi, więc to było dla mnie też tutaj poniekąd zdziwieniem, bo okej, próbowała się z jednym skontaktować, on akurat był zajęty tutaj ruchankiem w aucie, bo tak, ten film to jest kolejna porcja seksu, kolejna porcja kanibalizmu, wiadomo, nie? No to jakby z części na część coraz większy pornos i, i aż dojdziemy zaraz do nieszczęsnej szóstki, która jest okropna, naprawdę jest okropna. W porównaniu do piątki to już w ogóle. Nawet w porównaniu do poprzedniczek. Może nie aż tak głupia, ale w ogóle technicznie i tak dalej okropna, ale to przejdźmy sobie w kolejnym odcinku, w którym będę omawiał szóstkę do tego, na razie zostawmy w spokoju szóstkę. Także piątka na tle poprzednich mi się wydaje, że jest całkiem okej. Na tle poprzednich mam na myśli trzecią i czwartą. Do jedynki i do dwójki bym tego nie mieszał. No więc a propos tej łączności, to właśnie miałem zagwozdkę, czemu później jeszcze raz nie spróbowała się skontaktować z jakimś tam innym policjantem. No tutaj z nielogiczności w pierwszej połowie to jeszcze może być to, że akurat ci kanibale idealnie wiedzieli, gdzie się dostać, żeby odciąć prąd i tak dalej, ale to w sumie nie było jakieś trudne do rozszyfrowania, przecież to jest zwykła miejscówka w mieście, bo tutaj też ktoś, ktoś może mówić, że no tak, ale skąd oni wiedzieli, że akurat tam i wiedzieli, jak to zrobić i tak dalej. Myślę, że to akurat było do rozkminienia, to, to, to nie jest jakoś mega naciągane, to, że potrafili sobie poradzić z ochroniarzem, tak, i coś w tym stylu, no to, to wiadomo, no byli silni, była ich trójka, ochroniarz był jeden, być może dziwne, że tak mało, ale no działa się parada w mieście, więc ogólnie pewnie, no jakby poszczególne takie jednostki miały mniejszą ochronę przez to, bo też dużo ludzi pewnie było właśnie skupionych na, na tym Halloween całym. Ale to, to są takie szczegóły, mam wrażenie, które przy takim koncepcie w ogóle nie mają chyba znaczenia. Więc jest sporo takich rzeczy, ale tak jak mówię, nie zwracałem na nich szczególnej uwagi. No i w sumie nie mam nic więcej do powiedzenia o tym filmie. Ot tak się całkiem przyjemnie oglądało. Czy trzeba wyłączać mózg przy tej produkcji? Momentami tak, ale no, nie tak bardzo mocno wcale, jak by mogło się go wyłączać przy części trzy lub cztery, gdzie tam nawet jak go wyłączyłem, to mnie bolał, więc to coś już było ewidentnie ponad skalę. Także Declan O'Brien tutaj napisał zupełnie inny scenariusz i sensowniejszy scenariusz, o dziwo, nie? Chociaż takie filmy dużo sensu nie potrzebują, ale no, trzeba też zachować jakiś minimalnie zdrowy rozsądek, żeby dało się to oglądać, a trójka i czwórka według mnie nie potrafiła tego zrobić. No i całkiem sporo scenek z mordami właśnie, z kanibalami, w odróżnieniu na przykład do trójki, w której praktycznie w ogóle nie było tych scen, gdzie w ogóle tylko było śledzenie głównych bohaterów, a mordów było niewiele, albo były tak szybko, że nie dało się satysfakcji najeść tutaj. Znowu to słowo najeść, co jest?
Tym bardziej, że tylko trójpalczasty mordował w trójce, tylko był jeden w zasadzie. Miał jeszcze syna, ale ten syn był niedowalony. Dobra, już nie będę brzydziej mówił. I w sumie po chwili tam zginął, nie? Tak naprawdę i cały czas ten trójpalczasty biegał sam, więc w czwórce było tego więcej, ale jednak to bolało mocniej, a tutaj mam wrażenie jest sporo, jest mięsiście i jest kilka kreatywnych pomysłów, co daje temu filmowi całkiem pozytywną ocenę ode mnie nawet. A jest to szósteczka na dziesięć. Uważam, że jest to niezły film. Nie jest to szóstka równa może szóstce z części numer dwa, bo to jednak troszeczkę inne części, różnią się zdecydowanie. Tamta była lepsza, tamta zresztą była bardziej taka samoświadoma, troszeczkę autoparodiująca, też się mam wrażenie. No a w ogóle jedynka była najlepsza, no to chyba wiecie, bo oglądaliście pewnie poprzednie moje recenzje. Jedynka była jeszcze naprawdę sensowna, dosyć <laughs> nawet jak na tego typu koncept i była czymś świeżym. No tutaj to jest kolejny odgrzany koncept, wiadomo, ale no są fani tej serii, tak? I być może ludziom się po prostu części widowni też to podobało, więc w porównaniu do poprzednich po raz kolejny to mówię, dla mnie ta część jest zjadliwa. Co jest z tym jedzeniem? Po raz trzeci mamy trzy razy kombo do trzech razy sztuka. Moi drodzy, przypadek? Odpowiedzcie sobie sami. Więc ode mnie szóstka, uważam, że jest to niezłe, ale tylko i wyłącznie rozrywkowe kino, takie zupełnie nie na poważnie, więc w sumie dzielcie się wrażeniami, po prostu spostrzeżeniami, czy też tak to postrzegacie właśnie jak ja w kwestii tej części numer pięć, czy raczej pakujecie ją do tego samego worka co trójkę i czwórkę. Czekam też, aż wy wypiszecie teraz szereg nielogiczności, które was drażniły w tym filmie, bo na pewno się takie znajdą, a może komuś się podobało tak jak mi i po prostu się dobrze bawiliście. Chociaż film nie leci jakoś mocno szybko, to znaczy, że niby nie nudzi, ale też momentami potrafi się troszkę dłużyć, jednakże no nie uśniecie na nim, przynajmniej według mnie, ja tam nie przysypiałem, interesowało mnie to, ale jak obejrzałem sobie, myślałem, że ponad godzinę, to się okazało, że obejrzałem dopiero czterdzieści minut, czyli nie jest to film, który jakoś właśnie mega szybko leci. Tak czy siak, całkiem, całkiem zjadliwa, znośna produkcja, cztery razy. Ode mnie to tyle, szóstka na dziesięć, dzielcie się wrażeniami w komentarzach i czekajcie, wyczekujcie na szóstkę, którą omówię dla was pewnie, moi drodzy, w maju, bo tak mniej więcej jedną na miesiąc teraz sobie rozkładałem, więc zapewne też tak to wyjdzie, a jeszcze tutaj tak samo muszę omówić kolejną część Paranormal Activity, bo pewnie kojarzycie, że te jakby serię omawiam no równolegle, tak? Jak kolejna część Drogi bez powrotu, to i kolejna część Paranormal, albo na odwrót, żeby było równo część w część szła łeb w łeb po prostu. To wszystko ode mnie, do zobaczenia w kolejnych i cześć. Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama, Galeria Horroru, oczywiście śledźcie mnie tam, sporo stories tam publikuję, no i zapraszam też do sklepu, można sobie jakąś fajną koszulkę kupić. No i wiecie, takie standardowe rzeczy, które wszystkie znajdziecie w opisie. Trzymajcie się.
Hey, give me a hand, will you? Mm. No, you fucking idiot. The body.